Stowarzyszenie Przedsiębiorców Ziemi Łukowskiej zorganizowało spotkanie, na które zaproszeni zostali poseł Sławomir Skwarek, starosta Dariusz Szóstek i radny wojewódzki Ryszard Szczygieł.
Poprosiliśmy e, tych ludzi, bo leży nam głęboko na sercu rozwój naszego powiatu i bardzo martwimy się o to, co się znajdzie w strategii województwa na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące trzydziestego. Jeżeli tam się nie znajdą pewne zapisy, jeżeli tam się nie znajdą pewne inwestycje, to ich tak naprawdę nie będzie. Mamy końcówkę roku dwa tysiące dziewiętnastego i słuchajcie, musimy dopilnować, aby w tej strategii znalazły się pewne zapisy. Na dzień dzisiejszy prawdopodobnie ich nie ma. Poprosiliśmy jako przedsiębiorcy i e, kupcy, bo, bo tutaj jest dzisiaj dwa stowarzyszenia, współpracujemy cudownie ze sobą. Poprosiliśmy po to naszych przedstawicieli, żeby z nimi porozmawiać na ten temat. Jak oni to widzą, żeby dać im wsparcie, żeby im pomóc e, e, w ewentualnym e, e, wprowadzeniu tego. No i od tego zaczynamy. No.
Oczywiście nie ma dobrej strategii województwa lubelskiego, jeśli nie zbuduje się jej oddolnie, właśnie rozmawiając z tymi, którzy powinni tę strategię tworzyć, czyli kupcami, przedsiębiorcami, ale również samorządowcami. Dobra strategia województwa lubelskiego powinna być właśnie tworzona we współpracy właśnie od powiedzmy miasta Łukowa poprzez przedstawicieli gmin, ale we współpracy również ze stowarzyszeniami. To jest nasz główny cel. Cele, które chcemy wpisać, zapisać w strategii gospodarczej, ogólnie mówiąc w strategii województwa lubelskiego na nowy okres, na nową perspektywę.
Jako radny Sejmiku Województwa Lubelskiego chciałbym powiedzieć przedsiębiorcom o planach samorządu województwa lubelskiego na inwestycje w, na terenie naszego powiatu, również na to, co jest przygotowywane w nowej strategii województwa lubelskiego, również uruchomienie funduszy, które już są, powiedzmy, za, zaplanowane z, z Unii Europejskiej, również poprawa jakości dróg wojewódzkich na terenie naszego powiatu. Powiem również o Lubelskiej Agencji Wspierania Przedsiębiorczości, która również ma ofertę dla przedsiębiorców.
Tak jak kiedyś byłem burmistrzem i byłem pozytywnie nastawiony do przedsiębiorców i przyjaźnie nastawiony, to samo czynię teraz jako starosta. Gdzie mogę, w czym mogę, pomagam przedsiębiorcom, konsultujemy się tam, gdzie się, tam, gdzie się da oczywiście. Również przekonuję swoich kolegów, radnych powiatowych, aby właśnie przyjąć taką postawę prospołeczną, ale przede wszystkim i progospodarczą, bo przedsiębiorcy tworzą dochód. My jako samorządowcy mamy w tych dochodach swój udział poprzez, poprzez podatki. Im więcej oni podatków zapłacą, tym samorządy będą bogatsze.
Spotkanie było też okazją, aby zapytać o losy Rady Biznesu, która działała, kiedy burmistrzem Łukowa był Dariusz Szóstek.
Ja już rozmawiałem, że jeżeli burmistrz nie chce tej Rady Biznesu, to ja chętnie obejmę pieczę nad Radą Biznesu, zwłaszcza że ona i tak wykroczyła poza miasto, bo przecież mamy przedsiębiorców, którzy działają w gminie Łuków, ale też, ale też nie tylko. Więc jeżeli w mieście Rada Biznesu jest niepotrzebna, bardzo chętnie będę sprawował pieczę nad tą samą radą. Ona może mieć szerszą formułę, obejmować cały powiat i może być to powiatowa Rada Biznesu.
Nowy prezes Stowarzyszenia Przedsiębiorców Ziemi Łukowskiej Ireneusz Goławski zapowiada kolejne spotkania.
Mamy szereg, cykl spotkań, e, mamy to rozpisane na następny rok, bo w tym roku już nam trudno będzie się spotkać. Zaraz mamy święta, mamy jeszcze forum gospodarcze e, szóstego grudnia. E, Zaprosimy do nas ludzi ciekawych, ludzi, e, którzy e, nauczą nas czegoś, którzy nam powiedzą, jak pewne rzeczy należy robić. Oczywiście będziemy rozmawiali i z panem burmistrzem zapewne na temat śmieci i nie tylko. Spotykamy się z naczelnikiem e, na przykład naszej skarbówki. Na przykład poprosimy komendanta policji, to już dzisiaj mówię. Także atrakcji nam i pomysłów moim zdaniem nie zabraknie.